Dzień dobry, zapraszam na temat drugi z działu siódmego, a dzisiejszy temat to kształtowanie się granicy zachodniej i południowej. To, że w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zakończyła się pierwsza wojna światowa, nie oznaczało dla nas, że wróciliśmy w konkretnym już kształcie na mapę. To ustalanie granic było długotrwałe, bo będzie trwało aż do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego, a więc przez pięć lat. Są też różne koncepcje na temat tego, jak to państwo powinno wyglądać. Ścierają się przede wszystkim dwie koncepcje. Z jednej strony jest to koncepcja inkorporacyjna, reprezentowana przez Romana Dmowskiego, który twierdził, że w skład państwa polskiego powinny wchodzić te tereny, które są w większości zamieszkiwane przez ludność polską. Natomiast uważał, że jeżeli chodzi o granicę zach- wschodnią, to ta granica powinna być na rzece Berezynie. Jeżeli chodzi natomiast o granicę zachodnią, to uważał, że Wielkopolska, Pomorze i Górny Śląsk powinny zostać włączone do państwa polskiego. Co z ludnością, która będzie mieszkała na naszych terenach, czyli ludność ukraińska, białoruska, według tutaj, według Dmowskiego, on uważał, że ta ludność, ludność powinna się zasymilować. Przeciwieństwem jego koncepcji była koncepcja federacyjna prezentowana przez Józefa Piłsudskiego, który uważał, że powinno powstać państwo polskie na zasadzie federacji, w skład której wejdą ziemie białoruskie, litewskie, ukraińskie. Oczywiście główny prym ma wieść tutaj y, Polska. Dodatkowo Piłsudski twierdził, że jeżeli chodzi o granicę zachodnią, no to jej kształt powinniśmy zostawić konferencji pokojowej, a o granicę wschodnią obowiązkowo powinniśmy prowadzić walkę. I te koncepcje będą się ścierały na początku powstawania, odradzania się państwa polskiego, ale z czasem ten proces będzie przybierał coraz lepsze kształty. To odradzanie będzie powodowało, że kolejne tereny są do państwa polskiego przyłączane. Jest to długi proces, bo trwa aż do tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, ale zacznijmy po kolei. Pierwszy teren, który zostanie włączony, to będzie Wielkopolska i na terenie Wielkopolski mamy taką sytuację, że działa Polska Organizacja Wojskowa, która wraz z harcerzami z in-, i z innymi też organizacjami, między innymi z Towarzystwem Sokół, nawołuje do zbrojnego powstania przeciwko Niemcom. Całkiem inne zdanie ma funkcjonująca tam lokalna, funkcjonujący tam lokalny ośrodek władzy, a więc Naczelna Rada Ludowa, która uważa, że należy zachować spokój i należy tutaj pokojowo dojść do rozstrzygnięcia, do kogo Wielkopolska będzie należała. Należy się po prostu oddać pod decyzję konferencji pokojowej.
I w tak napiętej sytuacji do Poznania dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku przybywa Ignacy Jan Paderewski. Wraz z jego przybyciem dochodzi do manifestacji, dochodzi do rozruchów. Ostatecznie wybucha powstanie. Armia Wielkopolska powstaje tutaj najpierw pod dowództwem kapitana Stanisława Tarczyka, Taczaka, przepraszam, a następnie tutaj Józef Piłsudski wysyła generała Józefa Dowbora Muśnickiego. Chociaż oficjalnie państwo polskie nie popiera tego powstania, ale udziela jakiegoś tam wsparcia. Ostatecznie tutaj ingerują bardzo mocno państwa zachodnie, które zarzucają Niemcom, które przechodzą do kontrofensywy, że te łamią postanowienia rozejmu w Compiègne z jedenastego listopada. I sytuacja zostaje uspokojona. szesnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku zostaje podpisany rozejm w Trewirze, na mocy to którego jest wstępnie zatwierdzona granica między Polską a Niemcami, a ostatecznie ona ma być potwierdzona lub niepotwierdzona przez konferencję pokojową. No ale konferencja pokojowa w Wersalu mówi o tym, że Wielkopolska ma trafić do Polski. I rzeczywiście tak się dzieje, mamy Wielkopolskę przyłączoną. Ważne jest też dla nas Pomorze, żeby to Pomorze odzyskać. Po raz pierwszy o Pomorzu, o tym, że Pomorze powinno być polskie, powiedział prezydent Stanów Zjednoczonych na swoim przemówieniu na początku roku w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, gdzie zaznaczył, że Polska powinna mieć wolny dostęp do morza. I to orędzie Wilsona bardzo mocno wybrzmiało. Polacy nie prowadzili o Pomorze walk, ponieważ wiedzieli, że no nie są w stanie w tym momencie prowadzić walk, nie są przygotowani. Ostatecznie traktat wersalski wydaje takie zalecenie, że Pomorze Gdańskie, jednakże bez Gdańska i Elbląga, ma wrócić do państwa polskiego, natomiast sam Gdańsk, który zajmuje wtedy terytorium około dwóch tysięcy kilometrów kwadratowych, otrzymuje status wolnego miasta. Potwierdzeniem tego wszystkiego są zaślubiny Polski z morzem, które miały miejsce dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Bardzo spornym terenem, o który prowadziliśmy bardzo dużo tutaj działań takich wojennych, można rzec, czyli powstań, jest teren Górnego Śląska. Jest to teren, który już od średniowiecza jest poza granicami Polski, ale zamieszkuje go bardzo wielu Polaków. Wielu Polaków przybyło na teren Górnego Śląska w dziewiętnastym wieku, bo przybyli tutaj po prostu za pracą i w dziewiętnastym wieku rozbudza się na tym terenie tak zwana świadomość narodowa. Więc jest to teren sporny.
Tutaj zapada decyzja, że na terenie Górnego Śląska powinny odbyć się plebiscyty, ludność powinna zadecydować, do kogo chce należeć. Przed plebiscytami relacje jednak polsko-niemieckie na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego roku ulegają pogorszeniu, mamy bardzo dużą falę strajków i w takiej sytuacji działająca na Górnym Śląsku Polska Organizacja Wojskowa podejmuje decyzję, że wywołuje pierwsze powstanie, znaczy nie wiedziała, że to jest pierwsze powstanie, że wywołuje powstanie śląskie, które ma miejsce w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Niestety to powstanie dla Polaków jest przegrane. Wówczas na teren Górnego Śląska przybywa Międzynarodowa Komisja, która ma tutaj <clears throat> pilnować, aby w sposób prawidłowy odbył się ten zalecany plebiscyt. No niestety dochodzi dalej do eskalacji tutaj, do, do napięcia między Polakami a Niemcami. Niemcy bardzo bezwzględnie traktują Polaków i w takiej sytuacji dochodzi do drugiego powstania śląskiego, które wybucha dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Ingeruje oczywiście ta komisja międzynarodowa, ona uspokaja sytuację. <clears throat> Zostaje powołana w tym momencie policja plebiscytowa, która składa się i z Polaków, i z Niemców, no i ma zostać po prostu przeprowadzony plebiscyt. I ten plebiscyt rzeczywiście zostaje przeprowadzony dwudziestego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Wynik jest następujący. sześćdziesiąt procent terytorium ma trafić do Niemiec, trzydzieści, czterdzieści procent do Polski. Natomiast jakie tereny? O tym zadecyduje komisja. No i decyzja komisji jest niekorzystna dla Polaków. Polacy dostaliby po prostu dużo gorsze tereny. W związku z tym decydują się na wywołanie trzeciego powstania śląskiego w maju, na początku maja tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, na czele którego staje tutaj Wojciech Korfanty, to jest lider Polskiego Ruchu Narodowego na Śląsku. Niemcy do kontrofensywy przechodzą dużo później i okazuje się, że odbywają się dosyć mocne działania tutaj wojenne. Mamy bitwę między innymi o górę Świętej Armii, Świętej Anny i to powstanie trwałoby dużo, dużo dłużej, gdyby nie to, że nastąpiła interwencja wojsk alianckich, żeby po prostu ten konflikt zakończyć.
I w październiku tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zostaje podjęta decyzja o nowym podziale Śląska i ten podział jest dla nas już korzystny. Co prawda otrzymujemy tylko jedną trzecią terytorium spornego, ale otrzymujemy to, to terytorium, gdzie mamy ponad siedemdziesiąt procent różnego rodzaju kopalń, yy, hut, więc teren bardzo uprzemysłowiony. Dodatkowo zostaje podpisana na piętnaście lat konwencja górnośląska, która zalecała, aby na terenie Górnego Śląska było równouprawnienie językowe zarówno dla Polaków, jak i dla Niemców. No niestety Niemcy nie przestrzegali tej konwencji i po prostu konsekwentnie przez kolejne lata germanizowali Polaków na tym terenie. Jeszcze jest jeden teren tutaj na granicy południowej, od który toczyły się tutaj boje. Chodzi o Śląsk Cieszyński. Chociaż znowu Śląsk Cieszyński jest to teren, który od czternastego wieku nie jest w granicach państwa polskiego. Ale podobnie jak z Górnym Śląskiem, jest to teren zamieszkiwany przez Polaków. W związku z tym i Czechosłowacja, i Polacy roszczą sobie prawo do Śląska Cieszyńskiego. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Czesi zaczynają działania zbrojne tutaj, chcą, aby ten teren przeszedł całkowicie w ręce czeskie. Te działania są krótkotrwałe, zostaje zawarty rozejm między państwami, zostaje podjęta decyzja o tym, że jednak tu się odbędzie plebiscyt, żeby to mieszkańcy zadecydowali, ale Polacy wycofują się z tego plebiscytu. Wycofują się z racji tego, że mniej więcej w tym samym czasie już prowadzą wojnę o granicę wschodnią i po prostu nie są w stanie w tym momencie skupić się na tym, na tych terenach Śląska Cieszyńskiego. Decyzja ma być podjęta co ze Śląskiem Cieszyńskim przez Radę Ambasadorów. I ta Rada Ambasadorów rzeczywiście podejmuje decyzję, decyzję niekorzystną dla państwa polskiego, ponieważ ten Śląsk Cieszyński zostaje podzielony między państwo polskie a Czechosłowację, z tym, że Czechosłowacja dostaje teren bardziej uprzemysłowiony. I ten podział Śląska Cieszyńskiego dla nas niekorzystny był przyczyną napięć, które za jakiś czas w okresie dwudziestolecia międzywojennego będą się coraz częściej pojawiały. Z granic zostaje nam jeszcze jeden teren, Warmia i Mazury, ale to tylko wspominamy, że tutaj też miała być przeprowadzony, też miał być przeprowadzony plebiscyt.
o przynależności tego terenu. Niestety termin tego plebiscytu, a jest to lipiec tysiąc dziewięćset dwudziesty rok, dokładnie jedenastego lipca, to, to data dla nas niesamowicie niekorzystna, ponieważ jest to środek wojen z Rosją bolszewicką. Za miesiąc będziemy mieli wydarzenie, które nazywamy Cudem nad Wisłą, więc bardzo intensywne walki na wschodzie. Nie jesteśmy w stanie skupić się na tym, co się dzieje na Warmii i na Mazurach. Niemcy wykorzystują tą mm, sytuację. My staramy się ingerować, staramy się napisać skargę do, do y, państw alianckich, żeby zmienić ten teren. No nie dostajemy na to zgody i plebiscyt okazuje się totalną klęską. Tylko ponad, niewiele ponad trzy procent Polaków uważa, trzy procent, przepraszam, głosujących uważa, że teren Warmii i Mazur powinien trafić do państwa polskiego. Trafił w ręce niemieckie. Ten proces, tak jak mówiłam, nie zakończył się. Nam zostaje jeszcze do omówienia cała granica wschodnia. No i należy pamiętać, że jednak o tę granicę aż do dwudziestego trzeciego roku będziemy dalej walczyć. Jeszcze nie kończymy, jeszcze nie podsumowujemy, jak duże to państwo będzie, bo przy kolejnych zajęciach opowiem Wam o walkach o granicę wschodnią. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne lekcje.